Szczęść Boże, witam serdecznie na kolejnym nabożeństwie majowym. Moi drodzy, pielgrzymujemy przez naszą piękną ojczyznę i odwiedzamy miejsca związane z kultem Matki Bożej. Pozostajemy nadal na południu Polski, południowy wschód Polski, diecezja tarnowska i dzisiaj zapraszam Was do Tuchowa. Chwalcie łąki umajone, góry, doliny zielone. Chwalcie cieniste gaiki, źródła i kręte strumyki. Chwalcie cieniste gaiki, źródła i kręte strumyki. Matka Boża Tuchowska. W miejscowości położonej 17 km od Tarnowa znajduje się kościół Nawiedzenia Najświętszej Maryi Panny z królującym w ołtarzu głównym obrazem Matki Bożej Tuchowskiej, Pani Tarnowskiej Ziemi. Pierwszymi opiekunami sanktuarium byli benedyktyni, obecnie redemptoryści. Koronacja cudownego wizerunku miała miejsce 2 października 1904 roku. Kiedy patrzymy na ten piękny wizerunek, widzimy tę oczywiście korony, ale też tę sukienkę, złotą sukienkę. I czasami niektórzy pytają, po co tyle tego złota w kościele, tych kosztowności, czy Kościół nie powinien być ubogi? Tak, Kościół powinien być ubogi duchem, ale moi drodzy, te zewnętrzne gesty, czy ten cały wystrój także ma ważne znaczenie. Kiedy chłopak chce się oświadczyć dziewczynie, daje jej pierścionek zaręczynowy, ale nie jest to pierwszy, lepszy, byle jaki, spotkany gdzieś tam, kupiony na jarmarku, na wyprzedaży. Nie, on jest szlachetny, złoty, nie wiem, z diamentem, srebrny, on jest piękny, ponieważ on przez ten Znak tego pięknego pierścionka chce wyrazić szacunek, wartość tej drugiej osoby, miłość. I moi drodzy, właśnie ludzie przez to, że starają się dawać to, co jest najpiękniejsze, najcenniejsze dla Pana Boga, dla Matki Najświętszej, pokazują, że mam tutaj swoje bogactwo. To jest moja wartość i chcę oddawać to, co jest najcenniejsze. I tutaj nie chodzi o to, że Maryja tego potrzebuje. Właśnie człowiek bardzo często wyraża się w taki sposób. I moi drodzy, te perły, to złoto, to srebro, które tutaj się wyraża, jest to wyraz miłości, która pokazuje, że ta osoba jest dla mnie naprawdę ważna. Ale jest to bardzo często dowód wdzięczności za łaski, które Matka Najświętsza wyprosiła wielu ludziom, bo właśnie ludzie w taki sposób, ofiarując coś swojego cennego, również materialnego, chcieli wyrazić swoją wdzięczność. Patrzmy na te wizerunki i także na to, co jest szlachetne, drogocenne w kościołach od strony głębi. Nie tylko powierzchownie, ale zejdźmy na głębiny znaczenia i symboli. Teraz zapraszam do modlitwy litanią ku czci Matki Najświętszej. Zachęcam, abyście pisali intencje, w jakich to litanie będzie dzisiaj ofiarowane.
Kyrie eleison, Christe eleison, Chryste usłysz nas, Chryste wysłuchaj nas, Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami, Syn Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami, Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami, Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami, Święta Maryjo, módl się za nami, Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami, Święta Panno nad Pannami, módl się za nami, Matko Chrystusowa, Matko Kościoła, módl się za nami, Matko Miłosierdzia, módl się za nami, Matko Łaski Bożej, módl się za nami, Matko Nadziei, módl się za nami, Matko Nieskalana, módl się za nami, Matko Najczystsza, módl się za nami, Matko Dziewicza, módl się za nami, Matko Nienaruszona, módl się za nami. Matko najmilsza, módl się za nami. Matko przedziwna, módl się za nami. Matko dobrej rady, módl się za nami. Matko Stworzyciela, módl się za nami. Matko Zbawiciela, módl się za nami. Panno roztropna, módl się za nami. Panno czcigodna, módl się za nami. Panno wsławiona, módl się za nami. Panno można, módl się za nami. Panno łaskawa, módl się za nami. Panno wierna, módl się za nami. Zwierciadło sprawiedliwości, módl się za nami. Stolico mądrości, módl się za nami. Przyczyno naszej radości, módl się za nami. Przybytku Ducha Świętego, módl się za nami. Przybytku chwalebny, módl się za nami. Przybytku sławny pobożności, módl się za nami. Różo duchowna, módl się za nami. Wieżo Dawidowa, wieżo z kości słoniowej, módl się za nami. Domie złoty, módl się za nami. Arko Przymierza, módl się za nami. Bramo niebieska, módl się za nami. Gwiazdo zaranna, módl się za nami. Uzdrowienie chorych, módl się za nami. Ucieczko grzesznych, módl się za nami. Pociecho migrantów, módl się za nami. Pocieszycielko strapionych, módl się za nami. Wspomożenie wiernych, módl się za nami. Królowo aniołów, Królowo patriarchów, módl się za nami. Królowo proroków, módl się za nami. Królowo apostołów, módl się za nami. Królowo męczenników, módl się za nami. Królowo wyznawców, módl się za nami. Królowo dziewic, módl się za nami. Królowo wszystkich świętych, módl się za nami. Królowo bez mazy pierworodnej poczęta, módl się za nami. Królowo w niebo wzięta, módl się za nami. Królowo Różańca Świętego, módl się za nami. Królowo rodzin, módl się za nami. Królowo pokoju, módl się za nami. Królowo Polski, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Panie, nasz Boże, daj nam, sługom swoim, cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała i za wstawiennictwem Najświętszej Maryi zawsze Dziewicy uwolnij nas od doczesnych utrapień i obdarz wieczną radością przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Matko Boża Tuchowska, módl się za nami. Moi drodzy, bardzo dziękuję za Waszą obecność na kolejnej majówce. Cieszę się i zapraszam jutro na wspólne majówkowe pielgrzymowanie po polskich sanktuariach maryjnych. Zapraszam także na rozważanie Bożego Słowa, czyli ucztę przed śniadaniem i na modlitwę wróć o godzinie 20. Pan z Wami i z duchem Twoim. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Przepraszam. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki.
Maryjo, Matko mojego wezwania, chcę i pragnę, idąc za Twym słowem, czynić wszystko, co powie mi Jezus, miłować Jego wolę, a wszystko inne ze względu na Niego samego, bo tak jest z tymi, którzy z ducha narodzili się. Nikt nie wie, dokąd pójdą za wolą Twą, bo tak jest z tymi, którzy z ducha narodzili się. Nikt nie wie, dokąd pójdą za wolą Twą.